Siema, siema widzów, witam cię bardzo serdecznie. Dzisiaj Mr. Will, jak co odcinek od chyba miesiąca, tylko tym razem Mr. Will zadecyduje, czy będziemy używać Mr. Willa. Nie. <laughs> No to cóż, no to nie używamy. O, teraz działa, dobra. Woo, woo, nie. Czyli nie używamy Mr. Willa. No dobra, niech będzie. <laughs> Nie mam pojęcia. <laughs> TikToki, wiecie jak to działa, jest niedziela i widzę już reklamę tutaj nieodpłatną, ale to spokojnie, spokojnie, po kolei wszystko, czekaj, co to jest. To jest dziewczyna Kostka i to jest ex-dziewczyna Mortalcia, zawody, które chciałybyśmy wykonywać. No dobra.
Które chciałybyśmy wykonywać.
Ja bym chciała być zawodowym przytulaczem. Jakbym, można.
Zawodowym przytulaczem? Znaczy ogólnie to jest taki zawód. <laughs> Tylko że to takie... Że czasem, no nie będę <laughs> nawet tego mówił. No ale generalnie jest taki zawód, no na pewno.
Ja chciałabym być codzienną modelką dla makijażystów i stylistów włosów.
He?
Ja bym chciała być takim gościem, co maluje jakieś takie znaki drogowe po ulicy, takim wałkiem. Wiesz, co chodzi?
No to... <laughs> No dobra.
Ja chciałabym być testerką, jak żyje się za 1 000 000 złotych dziennie.
Testerką jak żyje się za 1 000 000 złotych dziennie? To to się nazywa bycie influencerką.
Moim marzeniem jest bycie najszybszą kucharką najpyszniejszych rzeczy na świecie.
Najszybszą kucharką najpyszniejszych rzeczy. Ja chyba nie. Za mało komórek mózgowych dzisiaj straciłem, żeby to oglądać i w to się wczuć. Kentucky Hot Dog 12,99, każdy klasik.
Nothing beats.
Jakby, no spoko, fajnie, że KFC zapłaciło osobie, która szuka mi TikToków, żeby dać reklamę. I faktycznie jest w tym coś ciekawego. O, 10 tysięcy lajków widzowie i do KFC to spróbować. Tak, to bym chyba tego nie próbował. Ale niech będzie. Jeszcze te frytki tak chamsko wklejone do tego. Kto wam robi te grafiki? <laughs> Chcesz zobaczyć mój kostium na Halloween? Czekaj, naprawdę chcesz zobaczyć? O. <laughs> A pokazujesz ten kostium na Halloween, czy nie? Oto on. <laughs> To jest śmieszne, ale pewnie ten piesek ma takie... <laughs> Zdecydowanie najfajniej udekorowana restauracja na Halloween. Milk Bar, co to kuźwa jest? No... Faktycznie się postarali. No, dobra, no to by mnie zachęciło. Nie, gdybym był w Warszawie, to bym pewnie nie poszedł. <laughs> Bo pewnie będą mega duże kolejki, biorąc pod uwagę, że taki wystrój.
Daniel, wpadniesz na nagrywki do fazy?
Faza? Tylko Gen Z.
Jency? To jest faza!
Wow, ale super TikTok, fajny, no. Podoba mi się. <laughs> Ha. <laughs> Nie no, zero, po prostu zero moich chęci, już bardziej mam chęć, żeby czajnika obejrzeć i zobaczyć tam u niego.
Siema ekipa, złapcie twórców w domu i pokażcie, jak wygląda u nas każde studio. Piniaty, podcastownia, Influo oraz Top Donate. Pokażcie, że w Akademii można spędzić czas na wiele sposobów, na przykład korzystając z basenu, chillując na leżakach, robiąc grilla, a przede wszystkim poznając innych ciekawych twórców. Czy istnieje lepsze miejsce, w którym możecie odbyć szkolenia i zdobyć niezbędną wiedzę? Właśnie tak
To wygląda jak dom Wojtka Goli, gdzie wchodzi i każdy mówi: wow Wojtek, ale ty super młodo dzisiaj wyglądasz. Wow Wojtek, ale jesteś gangsterski dzisiaj. Wojtek, możemy TikTok... Wojtek, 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 ty nagramy TikTok, Wojtek, zrobimy zdjęcie. <laughs>
wygląda Influo Akademii.
Ach, ten dom Team X. Ja nie wiem, kto jest właścicielem tego domu Team X, ale on chyba albo lubi influencerów, albo nikomu oprócz influencerów się tego nie chce wynajmować. Jedno z dwóch. Dwie siostry, dwie różne osobowości. Kto to jest? Nie mam pojęcia, kto to jest. No ale no wygląda na taką, nie wiem, to trochę Fagatę przypomina. Ej, to niemiłe chyba. Przepraszam, przepraszam. A, to faktycznie siostra Fagaty. <laughs> A to nie przepraszam, albo przepraszam. Niech ona cię przeprosi. No, jedna wykorzystała pingwina, a druga nie musi wykorzystywać nikogo oprócz swojej siostry, żeby nabić fejmu, więc no, w sumie.
Śni
Sym MM o północy na streamingach. A.
do rana, w uszach gra Rihanna, otwieram szampana, następuje zmiana, znika
Widzowie, 15 tysięcy lajków. Za mniej tego nie oglądam. Nie ma szans. Nie, przepraszam. <laughs> Bo to... Nie, no Aleksander Kępka to nawet nie są... Nie będą... Nawet nie mogę się pocieszyć tym, że przynajmniej wyświetlenia z tego będą, bo nie będą. Nikomu się nie chce oglądać, w tym mi Aleksandra Kępki piosenki. Na obecny moment. Może coś się kiedyś zmieni. Obecnie jak słyszę to, to mi się bardzo nie chce.
dym i hałas i dotyk twego ciała, znika dym i hałas i
Tak szczerze, prędzej już by mi zrobił smaka na tego naleśnika, jak go robi, niż na swoją muzykę.
dotyk twego ciała.
Jakieś ciekawe rzecz w ogóle na naleśniki. Po co używać patelni, jak można mieć specjalną jakąś smażalkę do naleśników? Nie wiem, co jest bardziej dla mnie bez sensu. To, że on poszedł w muzykę, czy to, że ma do naleśniku smażenie? <laughs> Andziak spyta Charlie, czy lubi być nagrywana.
Ja mam pytanie do ciebie. Siadaj. Ja zauważyłam, że jak coś nagrywam, to ty często pytasz, a mogę coś pokazać do kamery?
No. No tak, bo zazwyczaj dzieci mają tendencję do tego, że jak widzą na przykład mamę, że coś robi, to chcą to samo próbować, bo mają takie, o, chcę być jak mama. No.
A mogę nagrać z tobą? Ty lubisz, jak my nagrywamy cię? Tak? Lubisz
No a co ci powie innego? No widzi, jaką tobie daje radość nagrywanie i to jest twoja praca i tak dalej, więc twoje dziecko też to lubi. No to, że dziecko jeszcze skutków ubocznych nie widzi prawdopodobnie, aczkolwiek już ona może pomału widzieć, to nie oznacza, że jakby to nie, dobra, nieważne.
z nami nagrywać? A dlaczego?
Lubisz? Tak. Bo ty też jesteś youtuberem? Tak. Aha.
To jest tak, jak mówiłem w piątkowej recenzji Freeza, nie? Jak Freeze też w filmie, w kinie się zapytał Mai, która dopiero co zaczęła rozumieć cokolwiek bardziej i gadać. No, Majusia, ty lubisz kamery, prawda? I Maja, tak. I on, no, widzicie, ona lubi kamery. No, kuźwa, pytasz swojego dziecka, które się wychowuje w tym.
A jakbyśmy przestali cię nagrywać? Na przykład jakby mama powiedziała, że już nie możesz z nami występować tutaj.
To bym nagrywała na swoim aparacie.
Smutno by ci było ogólnie, jakbym ci nie pozwoliła?
Nie, znaczy ja wiem, co to miało na celu, ta wstawka w vlogu, że wiecie, o patrzcie, przecież ona tak lubi być nagrywana, uhu. Ech. No dobrze, oby tak zostało. Naprawdę mi życzę tego, żeby nie było żadnych skutków ubocznych ogólnie, nie?
Nagrywała na swoim.
Na swoim? Smutno by ci było, jakbyśmy cię nie pokazywali?
I widzicie? Lil Masti miała rację. Trzeba... <laughs> Jeszcze tego brakuje na końcu, pewnie to wycięła. <laughs> Czy trąba jest z Sylwią Gaczorek? A to widziałem.
To nagle będzie w 25 minucie filmu Remka sceny sabotażysty.
Wątpię. Wydaje mi się, że to są po prostu przyjaciele, nie? To nie ma, Machunik nie ma o co się martwić. <laughs> Ta koleżanka, o którą masz się nie martwić. Nie, no znaczy, no jeszcze myszka do niej chyba powiedział podczas sushi, to akurat wyhaczyłem. A tutaj to widziałem na Twitterze właśnie ten fragment. No i no cóż, no. Bliscy znajomi, przyjaciele, też są z Krakowa obydwoje, coś ich łączy.
Nowe wojanki pojawiły się w Biedronce i nie jest to AI, jest to smak multivitamina, a kosztują
Jaki kuźwa nowy wojanek? Multiwitaminowy wojanek?
4,49 za butelkę, czyli mniej niż w Żabce.
Zgaduję, że teraz jest taki stok tego, że w sensie jest tyle pewnie tych wojanków.
Multivitamina to był dobry wybór, jeżeli chodzi o ten napój, bo jest to naprawdę smaczne i według mnie jest on najlepszy z całej trójki. I na dodatek jest jeszcze tańszy od pozostałych dwóch.
Jest tańszy? A, bo Biedronka... No w sumie wszystko w Biedronce by było tańsze niż w Żabce, to akurat logiczne dość. <clears throat> Pancake dress code.
Hi guys. Patrzcie, co ja robię. Czy to widzicie?
Pokaż, o teraz.
To jest zupa?
Ciepłe? Ciepłe? Pancake'i czuć, że są ciepłe, ale to na górze nie. Dobra, uwaga.
Wielki reveal.
He?
Ej, to podnoszę to i to się...
Co to jest?
O, czekaj. O nie.
Co to jest?
O nie.
No nie, no zepsuło. Wow. To jest to
Powiem tak. Mogło być lepiej.
To jest to cała panterka?
Oni mają jakąś współpracę z Mr. Pancake'iem, to jest chyba?
Tu jest.
Teraz wszyscy influencerzy mają wszędzie współpracę. <laughs> W sensie z każdym tym. Pewnie niedługo, nie wiem, wejdę do jakiegoś budowniczego i będzie kup wiertarkę Freeza. <laughs> <laughs> Fajnie, fajnie, że obrócili to w takie heheszki, a nie jakieś tutaj były kwasy. To akurat mi się bardzo podoba.
Do mamy.
Luka i Andziaks zmienia samochód po porodzie, co?
To ten samochód był fajny. Przy jednym dziecku. Wyobrażacie sobie teraz?
O tym, że teraz będziesz siedziała?
Wyobrażacie sobie, tu mi się wbija fotelik i tu jest drugi fotelik.
To co ona innego? Ona tira chce kupić, żeby wozić te dzieci? <laughs>
No, ale już widać, że jak patrzę na ciebie, to jesteś ściśnięta.
No ale wyobraź...
Chociaż tu jest, wiesz, no zobacz, tu jest...
No dobrze, ale wyobraź sobie teraz, ja będę musiała koło dziecka jednego, drugiego tu.
No nie, no nie będziemy mieli tego samochodu.
To nie tak, że Charlie może już z przodu siedzieć ogólnie? Nie wiem, nie znam się. Ja swoje dzieci od razu woziłem na przodzie bez fotelika, no bo po co inaczej? <laughs> Nie no, <laughs> jest już to... No dobra, niech sobie wierzą. No, ale jakie auto jest większe niż to, co... Oni mają basuwa, nie? No to co to może być większe? Ustawka w sabotażyście, o.
Powiem wam tak, my najpierw tam przyjechaliśmy swoimi samochodami i dopiero potem wsiedliśmy w busa, odjechaliśmy pół kilometra i wróciliśmy znowu.
<laughs>
To była chyba jedyna ustawka w tym odcinku, ale ta reakcja była w pełni udawana. Musieliśmy robić mega wow.
No i po co? Po co Rezi tak robił?
No ale taki jest świat YouTube'a. Co ja was będę okłamywał? Ja jestem streamerem, mówię wam jak jest.
Dlatego doceniam takiego suchara, nie? I to jest to, co właśnie Freeze mówił, ale nikt na YouTubie z tej topki nie stosuje, czyli autentyczność. Wiecie, bardziej by się na przykład mi się chciało śmiać, jakby oni powiedzieli wow, ale mega, ale super schody, wcale tego nie widzieliśmy przed chwilą, czy cokolwiek takiego, a nie, że teraz się dowiaduję, że to jednak była ustawka. No cóż.
Czy Hania przeklina? No wy nie wiecie? Gen Z się zmienia.
Znaczy szczerze, ja ogólnie na żywo jestem taka, że raczej no nie chciałabym być takim przykładem w moich wypowiedziach, ale ogólnie poza kamerą to ja klnę jak szewc.
O, no i fajnie, autentyczność jakakolwiek.
Poza kamerą jest trochę freaky.
<laughs> Ej, dlatego im musi być to mega ciężkie, nie? Żeby nie przeklinać. Nie wiem, ja sobie nie wyobrażam, jakbym ja na przykład autentycznie jakby przeklinał na co dzień, nie? To jakbym reagował na rzeczy i trzymał w sobie te przekleństwa, to jest takie sztuczne trochę, nie? <laughs> Tak mi się wydaje, więc fajnie, że ja mam tak, że ja nie przeklinam po prostu na co dzień i dzięki temu jakby nie czuję takiego tego. Nie wiem, mam wrażenie, że to było takie ciężkie trochę i nieautentyczne.
Jakby my z Gen Z tak długo już jesteśmy ze sobą w grupie, wiesz, pracujemy ze sobą, my jesteśmy profesjonalni. Jak się włącza kamera, to my potrafimy się zachować.
Profesjonalni.
Tak jak na przykład przychodzi rodzic kogoś do
Czyli jesteście nie sobą, tylko udajecie kogoś.
pokoju, no to też się potrafisz zachować i nie mówić jakichś zboczonych żartów, czy jakichś, nie wiem, no przekleństw właśnie.
Ale właśnie takie rzeczy, to co wy macie między sobą, jakąś bekę, taką prawdziwość i widać, że faktycznie jesteście przyjaciółmi tam prywatnie, no bo sobie gadacie, śmieszkujecie ze wszystkiego, to by były rzeczy, które by sprowadziły więcej starszych widzów, wy wiecie o tym, nie?
Klasa czy obciach z Wojtkiem Szczęsnym.
He?
Wojtek, klasa czy obciach? Dostanie czerwonej kartki.
Obciach.
Obciach, obciach.
Aha. Ej, oglądałem dokument o Wojtku Szczęsnym i on powiedział, że się opłaca dostawać czerwoną kartkę z tego, co kojarzę.
Tak, dobra. <laughs> Śpiewanie pod prysznicem. Klasa czy obciach?
Klasa. W moim wykonaniu?
Klasu.
Pcho.
A zaśpiewasz nam coś tutaj?
Nie mam prysznica.
<laughs>
Podbieranie domownikom jedzenia bez ich wiedzy.
Obciach, skandal.
Obciach, prawda?
Skandal.
Skandal, ale to straszny.
A, to brzmi, jakby oni mieli takie afery we Friends.
Ubieranie się jak krychowiak, klasa czy obciach?
Klasa.
<laughs>
Klasa, prawda?
Chciałeś, żebym powiedział obciach, co?
Nie, wcale nie. Ale nie tak też w ogóle jak oglądanie filmu Wojtka Szczęsnego na Amazon Prime Video.
Też nie? Ale i tak klasa.
Ale i tak jest okej.
Tak.
Fajnie, fajne, fajne. No bo no to co mówiłem, że on ma ten program, więc po prostu reklamują w taki sposób. A Ostry pewnie mega się jara, no bo ze Szczęsnym mógł sobie pogadać.
O, a z sabotażysty wychodzę tak.
Co to jest? Co to się dzieje?
Elo kur...
<laughs> Będzie mi go brakowało w tym sabotażyście. No tak troszeczkę będzie brakowało, będzie.
Każdy
Freeze śpiewał bez auto. O no! Dobra, ja tego chyba nie mogę oglądać, bo to potem Freeze zrobi strajka za copyrighty, bo to w kinie. Ale no to była tragedia. A mogę puścić głos tylko? Że patrzcie, zablurujemy teraz ekran, czysto teoretycznie. I słuchajcie.
kadr. Od kiedy jesteś,
Nie no, wyobrażacie sobie, ja siedzę w kinie, ja to słyszę, nie? To <laughs> myślę, debilu, nie śmiej się, bo cię rozpoznają. <laughs>
wszystkie są w kolorze.
Tragedia. Jak to jest możliwe, że go sprzedali na jakiś koncert? To brzmi, jakby mikrofon miał na 0%. Kompilacja? A, to już było, dobra. O, to na pewno było, dobra. Zostawcie lajka, zostawcie suba, widzimy się jutro i na razie. Żegnam was, widzowie.